Panie prezesie.
Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, naprawdę jestem wzruszony. <clears throat> Południe w niedzielę, dzień święta, tak wielu spośród Was, spośród mieszkańców tego miasta Podhala, także i innych części tej ziemi tutaj było łaskawie się zjawić i naprawdę w pas się kłaniam. Serdecznie dziękuję. Zawsze ktoś to ma w paru słowach, bo przecież nie mogę tutaj mówić długo, mam odpowiadać na pytanie, opisać nasze problemy, zastanawia się, od czego zacząć. Ja siedząc już tu na tej sali, patrząc na Państwa, pomyślałem, że zacznę od wspomnienia kilku spraw lokalnych, bo łatwo od nich przejść do spraw bardziej generalnych, do spraw, które odnoszą się do całego kraju. Mamy tutaj na tej ziemi naprawdę poważny problem. Na imię mu Natura dwa tysiące, czyli daleko idące ograniczenia, które zostały wprowadzone przez Unię Europejską, niby w imię ochrony przyrody, ekologii, ale tak naprawdę w odniesieniu do Polski, kraju, który ma przecież zupełnie inną specyfikę, inną historię gospodarczą i społeczną niż kraje na zachód od naszych granic, to jest przedsięwzięcie pod wieloma względami bardzo wątpliwe, ale chyba nie ma takiego miejsca w Polsce, gdzie by ono było równie wątpliwe jak tutaj. Tak bardzo ograniczało różne możliwości, możliwości inwestycyjne i to zarówno małych inwestycji prywatnych, jak i inwestycji większych. Ograniczało także możliwości bronienia się przed nieszczęściami, na przykład bronienia się przed powodziami. Tu wszędzie mówi się mieszkańcom tej ziemi, mieszkańcom Podhala nie, no bo Natura dwa tysiące. To dobry przykład tego, jak obecne władze Polski podchodzą do tego wszystkiego, co składa się nasze, na nasze relacje z Unią Europejską. No, można w pewnym skrócie, może takim dość ostrym, nawet brutalnym powiedzieć, podchodzą na kolanach. Otóż to nie jest dobre podejście. To nie jest dobre podejście. Każde państwo, które należy do Unii Europejskiej, jeżeli dba o własne interesy, a niestety ogromna większość dba, mówię niestety, bo polska władza w tej chwili nie dba, pod, Stara się stosować przepisy unijne w ten sposób, żeby te interesy były chronione. Polskie stocznie upadły. Niemcy ostatnio udzielili swoim stoczniom kolejne sto milionów euro wsparcia. Czyli na Bałtyku już polskich stoczni prawie nie ma, kiedyś były naprawdę bardzo silne. Za to niemieckie są w zupełnie dobrej kondycji. Ten program Natura ma chronić resztki przyrody zniszczonej na zachodzie Europy, a w Polsce tej przyrody niezniszczonej jest naprawdę sporo, natomiast są te blokady, o których tutaj mówiłem. I można by te przykłady ciągnąć. Polityka na kolanach wobec Unii, ale także wobec silniejszych sąsiadów do niczego nie prowadzi. Nikt nie jest w stanie, nawet gdyby tu byli jacyś zwolennicy obecnego rządu, pokazać, co zostało uzyskane poza poklepywaniem po plecach. To tak, to rzeczywiście. No i pan premier to... I no pan premier już dostał trzy nagrody, można powiedzieć trzy ordery od Niemców. No tyle załatwiono. Ale proszę pokazać coś konkretnego, bo przecież były różne problemy sporne. Co zostało załatwione? Otóż odpowiedź jest krótka. Nie zostało załatwione absolutnie nic. We wszystkich sprawach spornych odnoszących się do naszych interesów trzeba było ustąpić. Niezależnie od tego, czy to są interesy polityczne, związane z historią, z oceną drugiej wojny światowej, z oceną przesiedleń. To są naprawdę bardzo ważne sprawy. Ci, którzy ich nie doceniają, no, nie są dobrze zorientowani. A skończywszy na sprawie polskich stoczni, polskich portów, port szczeciński, czy właściwie świnoujski został wręcz zablokowany, spraw strategicznych związanych z niebezpieczeństwami, jakie niesie rurociąg północny i tak dalej, i tak dalej. No, w relacjach z Rosją to trzeba powiedzieć jedno słowo: Smoleńsk. Gdyby Polska była inaczej traktowana, gdyby Polska była traktowana poważnie, to to wszystko, co dzieje się wokół Smoleńska, po prostu nie miałoby prawa się zdarzyć. Łącznie zresztą z tą katastrofą, bo ona też nie miałaby prawa się zdarzyć. Krótko mówiąc, tutaj mamy do czynienia z takim problemem, który można zobaczyć na tej ziemi bardzo konkretnie, w interesach bardzo wielu ludzi i w niemożliwości podejmowania różnych przedsięwzięć, ale który ma jednocześnie charakter ogólnopolski. To jest błędna, niedobra, oparta właśnie na tej zasadzie, że jeśli się uklęknie, to się więcej uzyska. To jest w polityce międzynarodowej zasada całkowicie niesłuszna w polityce. Musimy ją odrzucić. To jest powód, dla którego możemy powiedzieć, że gdyby nawet ten rząd pod innymi względami był dobry, sprawny, To i tak by trzeba było dążyć, żeby jak najszybciej jego misja się zakończyła. Sama polityka zagraniczna, oczywiście razem z tą gigantyczną kompromitacją i skandalem smoleńskim, tragedią smoleńską, by tutaj zupełnie wystarczyło. I zapewniam Państwa, że w żadnym naprawdę demokratycznym kraju, a nie kraju oligarchicznym jak dzisiejsza Polska, tak by się właśnie stało. Ale przecież to jest tylko wycinek problemów. To jest tylko jeden problem spośród wielu. Ja nie mam tutaj czasu, mówię to na wszystkich spotkaniach tutaj na tej ziemi, na ziemi małopolskiej. Nie mam czasu zreferować Państwu choćby pokrótce sytuacji w poszczególnych resortach, w poszczególnych działach polskiej administracji, życia gospodarczego, życia kulturalnego, oświaty i tak dalej, i tak dalej, bo to by po prostu za dużo czasu zajęło. Ale znów odwołajmy się do przykładu z tej ziemi. Chodzi o problem Zakopianki. Już nawet tylko dwóch odcinków, do Rabki i do Nowego Targu. Miały być, były planowane, nie ma. Jeżeli chodzi o ten drugi, to w ogóle został w istocie przesunięty ad calendas Graecas. No a naprawdę Zakopianka jest potrzebna. Krótko mówiąc, mamy tutaj do czynienia z incydentem. Coś się nie udało tu na tej ziemi, to przecież łączy trzydzieści parę kilometrów tylko. Czy może mamy do czynienia z problemem nieporównanie szerszym? Oczywiście, proszę Państwa, mamy do czynienia z problemem nieporównanie szerszym. Miało być według zapowiedzi własnych Donalda Tuska i ministra Grabarczyka do dwa tysiące dwunastego roku do euro wybudowanych od początku ich rządów cztery tysiące kilometrów autostrad i dróg szybkiego ruchu. Oni nasz plan, który był skromniejszy, trzy tysiące dwieście, określili jako tchórzliwy. A ile zbudowano? Proszę Państwa, zbudowano sześćset kilometrów, z tym znaczna część to są drogi jednorazowego użytku, to znaczy można je było na euro uruchomić, ale w tej chwili wymagają dalszych prac, remontów, a w-, obawiam się, że w niektórych wypadkach wymagają po prostu zrobienia wszystkiego od początku. Ja już wczoraj używałem na spotkaniach w innych częściach Małopolski takiego porównania, bo sądzę, że ono jest niezłe. No, komuś za miesiąc pracy obiecano na rękę cztery tysiące. Dostał sześćset złotych, jeszcze do tego część pieniędzy w takiej, takich banknotach, że nie wiadomo, czy nie są fałszywe. Cieszyłby się? No, pewnie by się bardzo zmartwił, uważał, że go oszukano.
I tak, proszę Państwa, jest w tej sprawie. Ale to nie jest problem tylko oszustwa, tylko tego, że coś się zapowiada, mówi się społeczeństwu, uzyskuje się dzięki temu poparcie, a następnie się tego nie wykonuje. Nie, to jest, proszę Państwa, problem niestety nieporównanie głębszy. To jest problem tego, że myśmy sobie tutaj skonstruowali system i to już nie jest sprawa tylko tego rządu, ale całych tych dwudziestu trzech lat, który jest po prostu skrajnie wręcz niewydajny, nieefektywny. Tu się niczego, co jest wielkim przedsięwzięciem zbiorowym, jakby choć, jak choćby budowa autostrad, czy budowa mieszkań dla zwykłych ludzi, takich średnio albo mniej niż średnio zarabiających, czy inwestycje hydrologiczne, niczego takiego tutaj nie zdołano w ciągu przeszło dwudziestu lat zrobić. Nic się nie udało. Nawet wtedy, jeżeli są pieniądze. Bo przedtem był problem finansowy. Teraz od dwa tysiące czwartego roku pieniądze są. A mimo wszystko w dalszym ciągu to się wszystko toczy jak krew z nosa i jednocześnie jest niesłychanie wręcz drogie. Czyli jest w tym systemie coś bardzo, ale to bardzo niedobrego. Coś, co naprawdę trzeba zmienić. I spójrzmy, służba zdrowia, rozkład, jednocześnie jak się bliżej przyjrzeć, choćby dokumentom z tego roku, spojrzeć na rozdział pieniędzy. No ja dokładnie widziałem rozdział pieniędzy na Mazowszu. Na w Małopolsce nie widziałem, ale sądzę, że jest podobnie. Kto pieniądze dostaje? Jakie szpitale, inne ośrodki zdrowia dostają pieniądze? Proszę Państwa, nie. Dostają, o dokładnie, dokładnie ktoś z Państwa zgadł. A dlaczego zgadł? Dlatego, bo dobrze wie, jakie są w istocie stosunki w Polsce. Wielkie szpitale, które są w stanie człowieka naprawdę leczyć, które są w stanie przyjąć rannego, nieprzytomnego człowieka w ciężkim stanie, nie dostają w gruncie rzeczy żadnego wzrostu, dwa procent, czyli mniej niż inflacja, czyli mają mniej. Natomiast prywatne dostają nawet o sześćdziesiąt procent więcej. Dlaczego? No bo po prostu tutaj pieniądz publiczny służy przede wszystkim temu, żeby grupy uprzywilejowane się wzbogacały. To jest ten mechanizm, który teraz się odsłonił przy okazji tej P S L owskiej, a w istocie P O-skiej afery, bo jak udaje niewinniaka, niewiniątko, przepraszam, pan Tusk, to naprawdę tylko przedszkolaki mogą w to wierzyć. Rządzi od pięciu lat, ma raporty, miał przy sobie panią minister Piterę, która przecież tylko od tego była.
I co, nie wiedział o niczym? Doskonale wiedział, tylko teraz wyszło na jaw, dlaczego ktoś kogoś tam widocznie chciał podpuścić. Tutaj mnie proszę o to nie pytać, bo tyle samo wiem, co i państwo. Ale znów można powiedzieć, ta kurtyna, która w Polsce osłania życie publiczne i gospodarcze, także przeciętny obywatel po prostu nie jest tutaj informowany w sposób właściwy, została troszeczkę odsłonięta. Nie odsłonięta w ogóle, tylko o tak trochę, o kawałek uchylono, kawałek sceny, malutki kawałek został przez państwa obejrzany. Tylko niech państwo nie mają żadnych złudzeń. Tak to wygląda w ogóle w Polsce. Ja państwu dam jeszcze jeden przykład, zupełnie nieznany, stosunkowo niewielka skala. Przedsiębiorstwo w Warszawie w dyspozycji wojewody. Część kiedyś wielkiego przedsiębiorstwa, taka resztka, żyje już po części ze sprzedaży działek, bo miał dużo działek w Warszawie, wiadomo, są drogie. I jak to wyglądało? Było to dawne kierownictwo, jeszcze przed naszymi rządami. Był przetarg, zawsze było tak, że się nikt nie zgłaszał, a później obniżono radykalnie cenę i wtedy zawsze się zgłaszał jeden i kupował za cenę, która z cenami w Warszawie nie ma nic wspólnego. Przyszedł nowy dyrektor już z nadania naszej władzy. Też musiał sprzedać jedną działkę, chociaż uruchomił też produkcję ograniczoną, ale jednak przynoszącą zyski. Ale potrzebne mu były pieniądze. Sprzedał działkę tą samą, taką samą jak kiedyś sprzedawano za milion kilkaset tysięcy złotych, za przeszło siedem milionów. No później go oczywiście wyrzucono. I co się stało? Wszystko wróciło. A ten dyrektor po dziś dzień nie może znaleźć pracy. Jest człowiekiem bez pracy już od kilku lat. No, bo dopuścił się takiego nadużycia, że nie pozwolił kraść. I to jest, proszę państwa, istota. Tu widzimy to na szczeblu politycznym, wysokim, pan eksministrowie, prezesi, a tam malutka spółka, pewnie ze dwieście trzysta osób zatrudnionych, tyle że dysponująca pewnym majątkiem. I tak się to w Polsce, proszę państwa, toczy od dwudziestu paru lat. I ci, którzy próbowali to zatrzymać, którzy o tym mówili, byli oszołomami, sami byli oskarżani o korupcję, chociaż jako żywo żadnego majątku się nie dorobili. I kiedy w roku dwa tysiące piątym już tak na poważnie, na nieco dłużej doszli do władzy, no to urządzono im piekło, urządzono przemysł pogardy, urządzono wojnę, której ostatecznym efektem był Smoleńsk, bo Smoleńsk to jest wynik wojny polsko-polskiej.
I proszę Państwa, gdzie nie spojrzeć, spójrzmy na rozkład oświaty, no o służbie zdrowia już wspominałem, kompletny rozkład i oczywiście robienie interesów w oświacie zresztą też. Po co uczniom co rok nowe podręczniki? Po co? Po to, żeby ktoś na tym zarobił, prawda? Po co po kilkadziesiąt albo kilkanaście podręczników jednego przedmiotu? Po to, żeby ktoś na tym zarabiał. To, proszę Państwa, jest nic innego jak w tym wypadku oczyszczania kieszeni rodziców. Ale najczęstszą zasadą to jest oczyszczanie kieszeni państwa, czyli naszej wspólnej kieszeni, bo Polska wydaje w tej chwili na cele publiczne, szeroko rozumiane, to jest i budżet, i wydatki samorządowe, i wydatki różnych fundacji, ubezpieczenia społeczne, emerytury, połowę swojego rocznego dochodu. Tak to można w pewnym skrócie myślowym, ekonomista by tutaj dodawał jakieś zastrzeżenia, powiedzieć. I proszę Państwa, jak to wszystko podliczyć i widzieć tego efektywność, to trzeba zadać takie pytanie, które często zadaje pani Zyta Gilowska, wicepremier i minister finansów za naszych czasów. Gdzie są te pieniądze? Gdzie są te pieniądze? Co się z nimi dzieje? Otóż w znacznej części one po prostu w różnych kieszeniach całkiem prywatnych giną. I każdy, kto na ten system próbuje podnieść rękę, jest atakowany, niszczony różnymi metodami. I na dole, i tu w środku, i na górze. Co nam się zdarza? Czy właściwie przez cały czas trwa? I sens walki politycznej, która toczy się w Polsce, to jest następujący. Albo utrzymujemy ten system, także z jego elementem zewnętrznym, czyli właśnie tym klęczeniem wobec wszystkich, bo to też jest, można powiedzieć, funkcjonalne wobec tego systemu, albo go zmieniamy. Albo go zmieniamy, przebudowujemy państwo, podnosimy się na nogi w polityce zagranicznej, zaczynamy twardo walczyć z korupcją, bo to jest naprawdę już nie raka, dżuma, która po prostu niszczy nasze życie społeczne, nasze życie gospodarcze, okrada nas, zabiera nam szansę, tworzy grupę uprzywilejowaną, która jest do tego jeszcze nic nie warta, bo żeby ci ludzie chociaż byli utalentowani, żeby to byli tacy Gatesowie, a nie, to są po prostu złodzieje.
Ale żeby to się stało, proszę Państwa, to trzeba przywrócić w Polsce także demokrację. Bo pamiętajcie, że ten system może działać tylko dlatego, że Polacy są oszukiwani. Są oszukiwani. Ogromna większość Polaków czerpie informacje między osiemnastą czterdzieści pięć, Polsat wtedy zaczyna, dwudziestą, telewizja publiczna wtedy kończy. To są te główne audycje. Przyjrzyjcie się im teraz. Szczególnie prosiłbym o to ludzi już nieco bardziej zaawansowanego wiekiem pokolenia, które dobrze pamiętają komunę, a szczególnie czasy Gierka, żeby tłumaczyli też to młodym. Przecież to wygląda jak za tamtych czasów. To jest jeszcze jedna wielka propaganda. Jedna wielka propaganda rzekomego sukcesu. Rzekomego, bo przy innych rządach, już ograniczę się do tych pięciu lat, moglibyśmy właściwie pod każdym względem, ja sądzę nawet, że pod tym względem, który ostatnio był tak omawiany, to znaczy mówię o, wyniki naszej o wynikach naszej reprezentacji w trakcie Euro. Pod każdym względem mogło być lepiej. Naprawdę. Sądzę, że nawet pod tym, chociaż tu oczywiście ryzykuję, no bo to nie polityka, tylko sport. I nie gospodarka, tylko sport. Ale nawet i tu mogło być lepiej, gdyby Polska żyła w innym nastroju, gdyby także i w tej piłce nożnej nie było tak, że już czternastoletni trampkarz wie, że musi w ten mecz przegrać, bo wiadomo, są pieniądze. Bo tak to już wygląda. I to, proszę Państwa, trzeba zmienić. I teraz możecie Państwo zadać mi takie pytanie, bardzo uzasadnione. No dobra, mówi Pan o tym wszystkim, ale to jest diagnoza. A gdzie jest terapia? Czy jest jakaś terapia? Czyli czy można to jakoś naprawić, jakoś wyleczyć nas z tej choroby? Otóż, szanowni Państwo, można. Taka terapia jest gotowa. Jest terapia polegająca na reformie finansów publicznych, są gotowe ustawy już nawet złożone, reformie systemu podatkowego, który dzisiaj jest kompletnie rozsypujący się i dla wielkiej części ludzi opresywny, niszczący, a ogromne sfery bardzo bogate są praktycznie w ogóle nieopodatkowane. Tak to wygląda. To jest skrajna niesprawiedliwość i to nie ma jeszcze do tego nic wspólnego z regułami rynkowymi.
Są plany dotyczące reformy służby zdrowia, która straszliwie kuleje i gdzie się pieniądze wyrzuca dla prywatnych interesów. Zostaną przedstawione dwudziestego ósmego sierpnia. Są plany reformy oświaty, systemu emerytalnego, czyli krótko mówiąc, są plany rozpoczęcia w Polsce budownictwa mieszkaniowego dla zwykłych ludzi, bo takiego w tej chwili w gruncie rzeczy nie ma. Mieszkania są praktycznie rzecz biorąc tylko dla ludzi zdecydowanie bogatych, takich, którzy przynajmniej mogą wziąć duży kredyt, a ogromna większość przeciętnych Polaków takiego dużego kredytu nie może wziąć. Tu są interesy deweloperów ważne, a nie interesy społeczne. Krótko mówiąc, wszystkie te plany są, będą jeszcze raz przedstawione z pewnymi modyfikacjami, bo przecież większość z nich powstała już dawno, trochę się sytuacja zmieniła, ale co do swoich celów pozostaną te same. Jest taka możliwość. Jest możliwość wprowadzenia do różnych polskich instytucji państwowych na powrót ludzi uczciwych, takich choćby jak Mariusz Kamiński, były szef C B A, który wiedział, że C B A jest od szukania przestępstw na górze, a nie na dole. Na dole też trzeba szukać, ale na dole to od tego są inne instytucje. C B A powstawało po to, żeby ta społeczna góra była też pilnowana, żeby nie myślała, że jej wszystko wolno. A teraz z powrotem myśli, że jej wszystko wolno. I to widać. Jeżeli pan Śmietanko sobie bierze, jednocześnie nie obciążając się żadnymi obowiązkami, to jest szczególnie oryginalne, siedemdziesiąt parę tysięcy miesięcznie z paru źródeł pensji. Jeżeli wiemy już o szefach, no i wy ich znacie, ale jeszcze na razie za wcześnie, żeby wymieniać nazwiska pewnych firm, którzy mają więcej. Pan Śmietanko skromny człowiek. <laughs> Bo ci, ci mają przeszło sto. Ci mają przeszło sto miesięcznie. Jeśli w tej chwili można robić właśnie tak, jak to mówiłem w służbie zdrowia, jeśli można tworzyć firmy, które dostają dziewięćset milionów złotych na budowę autostrad, a później nagle bankrutują i, prawda, pieniądze gdzieś się ulatniają, a, a tysiące ludzi, firm jest bez zapłaty, to proszę Państwa, to jest wynik tego, że władza P O dała, jeszcze będąc w opozycji wobec nas, sygnał. Jak my będziemy rządzili, to dobre czasy powrócą, te przedrywinowskie. I powróciły.
Takiego, takiego, proszę Państwa, wybuchu korupcji i takiej, takiego, takiej ilości błędów w polityce we wszystkich dziedzinach, łącznie ze wspomnianą przeze mnie polityką zagraniczną, proszę Państwa, naraz dotąd nie było. Rządy po osiemdziesiątym dziewiątym roku, poza dwoma wyjątkami, to znaczy rząd Olszewskiego i później nasze rządy, były w gruncie rzeczy zawsze w tym czy innym sensie jakoś związane z tym systemem. Oczywiście najmniej rząd A W S-u. Ale nigdy nie było aż tak jak w tej chwili. I to, co trzeba uczynić w interesie Polski, w interesie naszej przyszłości, w interesie i tych Polaków, którzy dzisiaj żyją, tych, którzy będą mieli niedługo już albo już mają emerytury, ale także w interesie tych zupełnie najmłodszych i tych, którzy się jeszcze nie narodzili. Otóż w interesie tych wszystkich Polaków jest dzisiaj zmienić ten rząd. Ktoś powie, niemożliwe. Ja nie przeczę, trudne, bardzo trudne. Ale mimo wszystko, to chcę Państwu zapowiedzieć, na jesieni wystąpimy z odpowiednimi działaniami. Będzie złożony wniosek o wotum nieufności dla rządu Donalda Tuska. To będzie wotum nieufności nie dla powołania rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo to nie ma żadnych szans, ale nawet rząd tak zwany pozaparlamentarny, tak to się w demokracjach europejskich zwykło nazywać. Po prostu rząd fachowców, rząd lepszy od tego, który jest. No, musi być znacznie lepszy, ale to naprawdę nie jest trudne. To jest naprawdę zupełnie łatwe. Otóż taki rząd będzie pierwszym krokiem ku temu, żebyśmy z tej zapaści zaczęli wychodzić. Żeśmy zaczęli wychodzić z tych długów, które zostały przez ten rząd zrobiony, z tej korupcji, z tej fatalnej polityki zagranicznej, z tej polityki oświatowej, która demoralizuje i ma oduczać patriotyzmu, z polityki kulturalnej, gdzie grupka jakichś szaleńców, którzy chcą walczyć z krzyżem, ze wszystkim, co święte, otrzymuje dotacje.
A dziedzictwo narodowe nie jest chronione. Krótko mówiąc, skończyć z tym wszystkim, co jest jakąś chorobą, czy nawet jakimś szaleństwem, czymś, czego nawet ludzie znający to środowisko, mówię o środowisku Platformy Obywatelskiej, i wiedzący, że ich władza będzie bardzo niedobra, się jednak nie liczyli. Otóż musimy spróbować, musimy mieć dobrego, neutralnego, niepartyjnego kandydata na premiera i postawić wszystkich posłów tego parlamentu przed takim pytaniem. Oczywiście przedtem wykładając wszystkie nadużycia tego rządu, całe to zło, które uczynił. Chcecie za to brać odpowiedzialność, popierajcie ten rząd. Ale będziemy w każdym okręgu wyborczym, w każdym miejscu, skąd żeście byli wybrani, o tym mówić, pokazywać was jako współwinnych za to, co się w Polsce dzieje. Taką ofensywę dobrze opartą zarówno o diagnozę, jak i o propozycje pozytywne podejmiemy. Podejmiemy ją nie w interesie naszej partii, bo nasze plany są dużo dalej idące. My chcemy Polskę naprawdę przebudować, ale tutaj trzeba zaczekać na wybory parlamentarne, tylko w interesie dziewięćdziesięciu pięciu czy dziewięćdziesięciu ośmiu procent Polaków. Nawet ci, którzy czasem może pod wpływem w szczególności tej propagandy mogą sobie z tego nie zdawać sprawy, tak naprawdę są zainteresowani w tym, żeby Polska się zmieniła. Dziękuję bardzo.